Potrzebujemy takiej słomki, którą zginamy.
Rozginamy spinacz.
Spinacz wkładamy do słomki.
Bierzemy plastelinę i robimy kulkę.
Kulkę plasteliny przykładamy do słomki ze spinaczem. Wrzucamy nurka do butelki.
Zamykamy i naciskamy. Podczas ściskania butelki nurek tonie, gdy przestajemy ściskać, wypływa na wierzch. Rozwiązaniem tego problemu jest bąbelek powietrza umieszczony wewnątrz fiolki. Nurek wykorzystuje to, że woda w porównaniu do powietrza jest nieściśliwa. Uciskając butelkę, ściskamy pęcherzyk powietrza, przez co zwiększamy ciśnienie działające na pęcherzyk. Zmniejszamy przez to wyporność nurka, który tonie. Gdy przestajemy ściskać, butelka zwiększa się, wyporność nurka, ciśnienie działające na bąbelek maleje i nurek wypływa na powierzchnię.